No cześć, witajcie, Rydzu z tej strony, witajcie na kolejnym moim odcinku. Dzisiaj otworzyłem sobie multipacka z edycji Champions League Liga Europy 2020-2021. Już sobie pozwoliłem trochę tu naciąć, żeby jakoś wygodniej to było. Zobaczymy, jaka limitka wpadnie. Może damy ją sobie na koniec. Powyrywam od razu. Szkoda, że tu w multipakach, ani w tych puszkach, ani w czym innym nie można trafić tych z Tottenhamu i z City. No ale no co zrobić. Bazóweczki, bazóweczki. O, proszę bardzo, będzie fajna karta Star Player Ter Stegen i Klub 100 Mbappe. No, fajny traf. Już bodajże to jest mój trzeci 100 Club. Man of the Match Mandanda. Rising Star James, tak? O, tu jaka. To od razu na bok. Nic ciekawego dalej. No dziwne, że w multipacku taka karta jedna w środku się znalazła. O, proszę bardzo, Star Player Neymar. O, i Messi. No ładnie, ładnie. Może to się poszczęści i będzie złota limitka. Man of the Match Vormer. Rising Star TT. DH Davis, Benfica, Sané. I przedostatnia saszetka. Van Aken, Star Player. Gomez, Szachter, Zagadou, Dembele, Gimenez. No i ostatnia saszetka z limitką, jak ona tu będzie. Tak, to będzie na końcu. Man of the Match Isco, Rising Star Zirkzee, Suarez, Herrera, Bonaventure. I limitka jest, no, brązowa Rashford. No niestety. Będziemy szukać dalej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.